Hej, witajcie, z tej strony KamellotK. Ja chciałbym wam powiedzieć o pewnej promocji, którą mamy na forum. Związana jest ona właśnie z SimCity Miasta Przyszłości, czyli najnowszym dodatkiem, który ma zadebiutować czternastego listopada. Jest to oficjalny dodatek, a nie żadne D L C <clears throat> do gry SimCity. Oraz y, promocję na preordery y, The Sims cztery. Y, cała promocja jest tam związana z move kropka p l. Oni y, przekazali rabaty i nagrody na pewien konkurs, który już się niestety skończył. Wyniki zostały przedstawione. No niestety, jeżeli ktoś nie zdążył, no to przykro mi. Może jeszcze w przyszłości będą jakieś konkursy i ja o tym jeszcze poinformuję na YouTubie. Bo teraz przyznaję się bez bicia, nie ukamieniujecie mnie, że nie przepowiedziałem o tym. Ale dobra, przejdźmy do promocji. No, klikamy w dwa wielkie banery na forum, które są. Tak jest, sprzedałem się dla hajsu. Nie, tak szczerze mówiąc, ja żadnych profitów z tego nie mam, więc ta cała promocja jest dla was, nie dla mnie. Tylko dla życia forum. I tak, no partnerstwo jak widać z move kropka p l. A, dzięki tam współpracy, bla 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 bla. Mamy rabaty na... O, właśnie. Tego to już nie czytajcie, bo to się i tak pozmieniało w międzyczasie. Co, tak, tak, tak a propos. Cała cena SimCity Miasta Przyszłości wersja cyfrowa. Po odjęciu tego rabatu wychodzi tam pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt jeden złotych. I to jest najtaniej w całych internetach. Nawet jeżeli mi nie wierzycie, to wejdźmy sobie na Allegro. I na Allegro mamy sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, no i to jest chyba najtaniej. Czyli Keje i tam, tam sklep P. A u nas macie to za pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt jeden. No zawsze to cztery złote jakoś zaoszczędzone. A i wesprzecie trochę forum, bo no bo hajsu z tego nie mam, ale w, może w przyszłości jakieś lepsze będą promocje i tym podobne. Więc co trzeba zrobić, aby w ogóle zakupić taką grę? No to obok nazwy i wersji mamy kliknij, aby przejść do sklepu z dwoma wykrzyknikami, więc nie sposób tego przeoczyć. No i mamy. To jest strona move kropka p l i oczywiście to, jaka to wersja, co to za gra. Tam krótki opis, jakieś podstawowe informacje. Już jest to preorder. No i tam cena dla ciebie i mamy sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. Teraz tak, aby to zrobić, dajemy kup i pobierz, ewentualnie chyba coś innego. Ale to ja usunę, <laughs> bo miałem tutaj w koszyku. Aj.
Jeszcze raz. SimCity Miasta Przyszłości, dajemy kup i pobierz. I teraz do naszego koszyka dosta- został dodany produkt. Dajemy przycisk do kasy. I teraz tak, tutaj mamy nasz koszyk, gra, cena, wartość koszyka. I tutaj mamy tutaj wpisz kod rabatowy. I na stronie mamy kody rabatowe do każdej z gier. Mamy do SimCity, do Simsów cztery, jeżeli bym kliknął ciach tutaj, przeszedłbym do Simsów cztery, dałbym do koszyka, to ten kod rabatowy obowiązuje tylko i wyłącznie do tej gry. Czyli każdy kod rabatowy ma swoją przypisaną grę. No i teraz, jeżeli chcemy kupić te SimCity Miasta Przyszłości, tą wersję cyfrową, kupujemy kod, który jest tutaj. I tu go wklejamy i dajemy wykorzystaj kod. Kodów jest nieograniczona ilość, więc nigdy się raczej nie skończy. I całe dwadzieścia procent zostało odjęte. I to jest wartość naszego koszyka. I teraz, żeby po prostu zakończyć zakupy, no to klikamy ten wielki jakże przycisk zakończ zakupy. Mam nadzieję, że skorzystacie. Jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, iż czternastego listopada, czyli w czwartek, nasze forum organizuje forumową rozgrywkę dla tych właśnie, którzy posiadają SimCity Miasta Przyszłości. I tak. No i co? Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że skorzystacie. Jeżeli nie chcecie skorzystać, to trudno. Wiem, że do SimCity można mieć uraz. No ale cóż. Po aktualizacji osiem zero, ale to już w innym materiale, myślę, że warto wrócić do tej gry i zaufać jej jeszcze raz, ponieważ naprawdę gra po tej aktualizacji zyskała dużo uroku i nie jest już tak wkurzająca jak wcześniej i nie posiada już tyle kuriozalnych błędów. Więc ja Wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia, hejka!